Czołgi miały obronić przed Amerykanami strategicznie ważny most w Dirillo. Patrick Bury szuka śladów walk na niemieckich stanowiskach obronnych pod mostem.
This is a pretty substantial bunker here.
Kawał bunkra.
And it looks like, yeah, it probably held a heavy machine gun.
Prawdopodobnie znajdował się tu ciężki karabin maszynowy.
And you can see why it's sited here.
Widać stąd morze i plażę, na której lądowali Amerykanie.
Because out there you can see the sea and the beaches, and the Americans are pouring inland from there. And in the distance there, you can make out the bridge and the road.
W oddali są most i droga, a tam kolejne bunkry.
It's vital ground. And then around here, you can see the other bunkers in this position.
To jedna z ważniejszych pozycji w okolicy.
And this is actually the most substantial position in the area.
Miała bronić doliny.
And it's all oriented to protect the river valley.
Pozycje obronne miały wspierać kontratak niemieckich czołgów. Ale zanim te dotarły, stacjonujący tu Włosi zostali pokonani. Bunkry zajęli Amerykanie i wykorzystali je do własnych celów.
You can see how well this position dominates the road and the river valley below.
Stanowisko góruje nad drogą i doliną z rzeką.
And it's got good overhead protection with a firing trench.
Ma mocny strop i wznosi się tuż nad ziemią, przez co trudno trafić w bunkier.
And crucially, it's really low to the ground, so it's hard to spot.
Wyobraźcie sobie Niemców na dole.
Hit. And you can imagine the Germans down there firing their heavy machine guns on the American soldiers, kicking up a whole load of dust.
Ostrzeliwują Amerykanów, wszędzie unosi się kurz.
Really chaotic scenes.
To jest ciekawe.
And this is actually really interesting because you can see here there's 50 cal heavy machine gun bullet holes deep into the wall.
Dziury po pociskach z ciężkiego karabinu maszynowego kaliber 12,7 mm. Niemieckie czołgi wpadają w pułapkę. Z lądu ostrzeliwują je amerykańscy żołnierze, z morza alianckie okręty.
And you can see from the direction the Germans are attacking with their heavy tanks.
Niemcy atakują czołgami, spada na nich grad pocisków z okrętów.
Heavy naval gunfire from the beaches is brought down on top of them. And their tanks are smashed up.
Czołgi muszą się wycofać.
They're forced to retreat that way.
Pod Gelą alianci zatrzymali dywizję pancerną Hermann Göring. Włosi poddają się masowo. Niemcy muszą opracować nowy plan działania.
After the failed counterattack, Kesselring very quickly concludes that defending the whole of Sicily is just going to be impossible.
Po nieudanym kontrataku pod Gelą Kesselring wie, że nie obroni całej Sycylii.
And so already he's starting to work out a plan of how to defend just the northeast corner of the island for as long as he possibly can.
Planuje więc jak najdłuższą obronę północno-wschodniego krańca wyspy.